Jogurt. Szlugi mi się skończyły i lecimy BMK ogarnąć na Orlen przed wyrazowem, bo jest tu no śmietnik w chuj jest w BMC i no i lecimy posprzątać.
Mamy czas, tak jak chcemy, mamy czas, mamy czas. Bez pośpiechu, człowieku, porażki to szczeble sukcesu. Ty każdego.
Kurwa, kleju kiedyś szukałem i przyjebałem to na ten, na zszywki. Lala posprzątana, więc jedziemy na przegląd.
Będziemy malować felgi od BM-ki.
I powiedz, że Przemysław zapomniał tego dodać.
Przemysław zapomniał tego dodać.
Jest jedno miejsce, gdzie takie felgi się znajdują i właśnie tam lecimy załatwić siedemnastki, żebyśmy mogli w spokoju pomalować szeroką stal.
Ale wykryli stalowe nerwy i mnie wyjebali. Nikt nie mówił mi, że będzie kurwa łatwo. Nikt nie mówił mi, że będzie aż tak trudno. Walę solo z kuropatwą. Z pato kuropatwą, kurwo bije się o lepsze jutro. Nikt nie mówił mi, że będzie kurwa łatwo. Nikt nie mówił mi, że będzie aż tak trudno. Walę solo z kuropatwą. Z pato kuropatwą, kurwo bije się o lepsze jutro.
Na pewno pomalujemy przód, bo na przód mamy felgi, a tył wchodzą normalnie szesnastki.
Te okrągłe rzeczy nazywają się opony i wsadza się je na koła.
To kumpel też bierze, nie? Także...
To ile gdzieś koło trójki czy nie?
Pierwszy raz Milfka przyciągnęła klienta na sprzedaż samochodu. Niestety mówiliśmy o Octavii, która cmoknęła sarnę i jest cała rozjebana.
Nie, trójka na pewno nie. Nie.
Pit stop.
Dobra, z drugiej strony będzie podobnie, także nie będę wam chyba tego pokazywać.
Kurwa, zapomniałem, że jest na biegu, nie?
Pit stop.
Akurat to się zjebało. Chodź no, Agata. Weź wyciągnij ten lewarek, jak się będzie dało. Trochę dziwnie te koła wyglądają. Ale chyba tak ma być. A pomysł na nie sprzedał nam Hubert. Hubif 18. Przed malowaniem należy je porządnie odtłuścić i wyczyścić, jak na milfkę przystało.
A few inches later. A few moments later. One eternity later. 3 days later. 12 seconds later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Chyba będzie burza. Dziwnie na tych felgach wygląda, co nie? Skończymy dzisiaj na dwóch łaciatych felgach. Tam już widzimy tęczę. A tęcza i malowanie to nie jest dobry pomysł, ale wiem, co jest dobrym pomysłem.
Tomorrow.
Chyba lepiej niż było, nie?
I'm demanding, I'm ready to put my flow in. I'm blowing, I'm blowing up. These women are steadily going. I'm ripping it, doing the track, back on the track. I'm like the Mac, shaking these suckers for money. You feel like you're funny, 'cause you know that I got a stack.
No ale kurwa wyglądu jej trochę dodało i chyba nawet prędkości, bo tak bardziej agresywnie wygląda. Jesteśmy chyba już gotowi na wyrazów i za 2 tygodnie zapełniamy tutaj wszystko oponami. I nic by w tym dziwnego nie było, gdyby nie to, że jedziemy w ogóle BMK na kołach. Często w ogóle słyszę, że ogólnie jak są jakieś Seduce czy coś takiego, takie eventy, to normalnie driftowami na kołach przyjeżdżają nawet po 300 km i wracają, także a wierzę w to, że dojedzie i poupala i jeszcze wróci. To w ogóle będzie szok i bardzo chyba dobra reklama dla